Dzień dobry, witamy w chyba 10. już odcinku, moi drodzy.
Nawet nie jestem pewien.
W przerwie między nagrywaniami Krystian, ta przerwa trwała 5 sekund, ale Krystian w ciągu tych 5 sekund udało się chłopakowi rozwalić pułapkę i prawie umrzeć. Dobra, ja zaczynam tutaj instytucję leczniczą.
Jak prawie umrze, nawet mnie nie dotknąłem.
A nie, dobra, czekaj, nie mogę jeszcze uleczyć. Ale to też leczy lekko.
Ile to się prowadzi, bo ja chcę tą skrzynkę otworzyć.
To robimy tak. No ja tu nie mam nic dla siebie de facto. To mogę wysłać tej Bile Daughter i to też. To jej to dam, ok? Bo tam widzę, że tu mamy jakieś karawasze. Super. I kapturek. Ona będzie miała więcej pancerza. Dobra, kogo uleczyć? Ciebie uleczę.
As good as a new penny.
I po krzyku.
I po krzyku. To jest jeszcze 13 złota. Tyle miały te szkielety? Tylko tyle?
No, ja się okazuje.
Krystian, ty tam możesz jeszcze sobie w czymś punkcik sobie rozwinąć.
Wiem, ale czekam, bo nie mam na co.
Ej, 300 expa dostałem za coś. A, bo kapliczkę.
Znalazłeś...
Odkryliśmy kapliczkę. Gdzie ona jest? Gdzie?
Wyżej jest expo szkielet, więc uważaj.
Gdzie?
I cała armia w budynku.
Uff, okej. Którędy ruszamy? Dobra, ja zbadam ten fragment mapy jeszcze. Do porządku. Ale widzę, że nic tutaj nie ma zbytnio. A, 50 zł. Dobra, i tu już byliśmy. Okej. Dobra, where are you, Krystek?
No, napotkałem 4 szkielety.
Dobra, nie ruszaj się, biegnę.
Ja stamtąd ordynarnie uciekam.
A, uciekasz? Nie bijemy się tam?
Możemy się bić, ale...
Nie, mam walkę. Już się bijemy.
Wiem, tylko ja się po prostu oddalę stamtąd.
Kurde, przypał, bo ja nie zapisałem gry. Dobra, to tutaj się rozstawiamy. Tu, gdzie stoję. Uciekaj, uciekaj. Mają łucznika?
Co robię?
Mają jednego maga tylko. O kurde, dużo ich tu jest.
4, 5, 6.
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, pięć, sześć.
Kurde, głupio, że ta... Ciągle...
Okej, nie dostaję jakoś dużo.
Ciągle tutaj pada ten deszcz.
No to... Strasznie nerfy.
I chyba nie powinniśmy iść, powinniśmy w stronę plaży, czyli w dół. Ale plaża jest zablokowana trochę. Nie, jest wejście na plażę. Ale tam były te orki. Tam był ten pochowany orki i tym podobne.
No.
Całą plażę zwiedziliśmy, szczerze.
No tak.
A orki, na którym... Ale się ustawili, jakbym miał taką obszarówkę.
To co tu tak nagle zaczęło wiać?
Wiesz, co myślę, żeby zrobić?
No. Możemy spróbować ich podpalić i tak de facto.
Nie no, patrz to.
O! Mama.
Myślałem, że to będzie idealne. Nie myliłem się ani trochę. Żywiołak ziemi.
Dobra, patrz to!
To jest odbiłem.
I. Dobra, ja w nich nie szarżuję, ja podejdę po prostu do tego zabójcy i go uderzę, co?
Tego blisko. No tak, tak. Żywiołak ziemi ci pomoże stankować.
What the fuck? Nie trafiłem go. Ja mam 80% szans na trafianie typa i w ogóle ich nie trafiam. Dobra.
Wzmocniłeś żywiołaka, ja się go boję.
Ja nie wiem, ile on ma HP. Może ma mało. Pudła!
Zamrozili go!
O, on nie ma tak dużo życia. Au. A, 12.
Dobra, mam genialny pomysł. Podpalić czy zamrozić wszystkich? Zamrożę chyba, co?
No. Chociaż nie, no chyba, że masz... Nie marnuj wszystkich zwojów na jedną walkę.
Mam obszarówkę. Wiem, wiem.
Moim zdaniem.
Nie no, nie no.
Ja tam spróbuję zaszarżować w te szkielety, wiesz? Zrobię tam tarana.
No ja idę od tyłu. Tup, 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 tup.
Idź pomaga chyba. Aj. Uuu, dużo bije. O fuck.
Okej. Ja mam bardzo dużo zwojów właśnie.
Dobra. No to bij, wywalaj tam coś. Ja sprawdzę, czy ja nie mam jakichś zwojów, co mogę...
Mogę ich porazić. A, nie mam zasięgu. Mogę ich zamrozić, porazić prądem, nie wiem. Mam dwa zamrożenia prądem, więc... Dobra, zobaczmy.
Prądem? No to prąd będzie super, bo tu pada. Więc jak walniesz ich z prądu...
Nie no, Co to zrobiło? Awatar mrozu. Zostałem oszukany. To miało ich zamrozić.
No dupa trochę.
No dobra, kończ.
A, dobra, przepraszam, to jest taka ochrona bardziej niż... To osłoniłem go przed wodą, ale dałem mu większą podatność na ogień.
To niedużo. Nie, dobra, nie. Dobra, ja zrobię taran.
Kogo klepać jako pierwszego?
Nie wiem.
Tym żużkarem?
Ja spróbuję zrobić tak, czekaj. No. Dobra, i łyknę się pota, bo to się źle skończy jeszcze.
Uleczył jakiegoś typa.
Dobra, ale mają bardzo dużo, jakby wiesz. Dobra, ten mag na szczęście leczy jakiegoś zabójcę w ogóle randomowe. O. Dobra, to już jest gorzej trochę, bo ono zaraz mi tu padnie. Kurde, oni się leczą.
Oni się wszyscy leczą.
No. Dobra, leć tam, nie wiem.
Podobijam tych.
No. A, zrób coś fajnego. Tu masz dwa szkielety koło siebie, więc musisz je zabić w pierwszej kolejności. A tym Wolgrafem mogłeś iść od razu na tego maga enemy, bo on bardzo dużo klepie. No ja zapiszę grę.
Pełna odporność na porażenie prądem. Serio?
Kto?
Ten nieumarły fechtmistrz jest w pełni odporny na porażenie prądem.
No, a ty miałeś chyba ich z ognia bić.
Pada deszcz, więc to i tak nic nie da.
86, 100 tutaj mam, że go trafię. Dobra, biję tego fechtmistrza. On prawie zginął. Dobra. Nie wiem, w kogo ruszać. Dobra, ruszam w tego łucznika za mną.
Mhm.
Czyli 6, 6, a bez różnicy w sumie. Dobra, nice deeps tylko.
Oni się leczą.
Oni się strasznie leczą.
Ja jeszcze zostałem zatruty.
Oh shit. Ale on dobrze unika. O, tego już nie. Tego też nie.
My heart beats too slowly to sustain me.
Chyba dostaniemy po dupie. Ten żywiołak nie za dużo zrobił.
No nic nie zrobił.
No.
Nawet nie zdążył zaatakować.
My life is ebbing away.
Dobra, albo zabijamy teraz tych dwóch na przedzie, albo przegrywamy.
Nice. Podpalasz go?
Nie wiem czym.
Kuźwa. No ja nie mogę uciec, bo on mnie od razu...
A nie możesz uleczyć się jakoś?
Mogę.
Uuu.
Mogę jeszcze mu wywalić. Uuu! Mogę spróbować uciec, ale nie wiem, czy to coś da. Może mi walnąć i tak wypadkowy, czekaj. A gdybym tak... No kurde, nie działa to. Co ja tu mam? Co ja tu mam? Zwój z zaklęciem, wskrzeszenie. Chyba nie mogę wejść w swój ekwipunek? Nie. Dobra, nic. Spróbować uciekać, czy nie? Nie, dobra, nie próbuję nawet. Dobra, dobij.
You were right there.
No przecież błagam, 83% ja mam na trafienie.
Oni się jeszcze leczą.
No. Dobra, no teraz któryś z nas umrze, no już nie ma.
Jezus Maria.
Dobra, czarodziej nam umarł. Mhm.
On wrócił typa do żywych.
Nie, nie mamy szans tutaj.
Now you will know the reach of my
Wczytujemy.
No, nie żyjemy.
power.
Nie zabiliśmy nawet jednego. W tym dwóch u nas już nie żyje.
Oh. Dobra. Znaczy dalibyśmy radę, tylko byliśmy i tak obydwoje na połowce HP, więc to było głupie strasznie.
Nie było to, więc tam nie podchodź.
To nie ja.
I am on the trail, Source Hunter.
Znalazłem tam zwoje i szatę.
Wiem, wyślij to do te Bail Dłotr, bo ja jej to dałem wcześniej. Bo ona jest...
A po co jej szata?
Szata? A to wcześniej nie było tam szaty, tam był jakiś kaptur.
No tak. Świetlana szata i kaptur.
No to szatę, kaptur wyślij.
Możesz jej założyć. Musimy się poleczyć.
No jeszcze nie mam leczenia.
Shields, heads, hearts!
Ja mam rybki.
No, Andrzej, to uleczę już ciebie.
Sweet relief!
Dobra, już się nie liczy.
Wiesz co, myślę, że powinniśmy iść w stronę tych orków.
Ej, tu leży jakiś łuk.
Gdzie?
Tu, podniosłem go. Wyślę go tej typiarze.
Powinniśmy iść w stronę orków. Myślę, że to powinno być lepsze.
Ale nie zabijemy jeszcze tych orków przecież.
Ale jeszcze nie wiemy. Który on miał level?
Czekaj, 33, 56.
Co? No mi się wydaje, że dość wysoki. Nie, o, Krystian, chodź tu, chodź, bo tam już sprawdziłem wszystko.
Czekaj. Co, idziemy znowu na nich?
Chodź. Nie, no nie idziemy, co ty? Nie powaliło mnie. Ja bym poszedł do tego domu tutaj.
Ale tam było nieumarłych pełno.
A. A, dobra, widzę.
Jeszcze sobie zadałem dips, bo tu się okazało, że coś się pali. Wulfgar coś... Ej, to jest grób.
Gdzie?
Tu.
Sodden all the way to my boot soles.
U!
Znalazłem buty, różdżkę, złoto i skórę.
That shovel has proven worth its weight, it seems.
Indeed, and who knows what manner of riches we'll unearth together with this tried and true.
Enough to finish this.
Czekaj, sprawdzę sobie tą różdżkę. Laska ognia. Uuuu.
Super. Dalej nie jesteśmy w miejscu, gdzie występuje ogień.
I znalazłem jakieś lepsze buty. Chcesz? Czekaj, dam.
Nie, no jak dla mnie to musimy ich wyczyścić po prostu, tych typów tam.
Który?
No tutaj, to wszystko jest do wyczyszczenia, bo to jest nasz poziom jak najbardziej. Tylko się wyleczmy i po prostu ruszajmy na nich.
Dobra.
Moim zdaniem.
Znalazłem dwa ziemniaki.
Back on my feet again.
<laughs> Dwa ziemniaki. Nice.
4.
No. Ja jeszcze muszę tylko tego Wulgrafa uleczyć.
Znaczy po to dali nam tutaj tą kapliczkę teleportacyjną, że to ma służyć jako checkpoint.
No tak, pewnie tak.
Idę się z Wulgrafem, może coś jeszcze znajdzie.
Nie, tu już nic nie ma. Tu już zostało wszystko przeszukane, Krystian. Tu już jest wszystko. Wszystko chyba znalezione.
Gdzie idziemy w tym momencie? Tutaj w górę szliśmy i tam była ta armia. Chyba.
No wiem. Albo idziemy w prawo, albo w lewo de facto. Chodźmy w lewo może. Chodźmy w lewo od tego teleportu. Zbadajmy tamtą część, bo tam już nie wygląda, jakby coś było dużo.
Dobra.
Więc musimy...
Czekam, że przestało padać. Tu są kościotrupy.
Tak.
Walka.
To bijemy się tu, czy...
Okej.
Albo nie, czekaj, chodź, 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 chodź. Patrz, pójdziemy sobie dołem. Zobaczymy, co jest na dole. Tu są jakieś zwłoki, nie wiem, one też powstaną? Nie. Zupełnie nie.
Znalazłem tylko kość. Co daje kość?
Nic pewnie do jakiegoś craftingu, jakiegoś takiego. 2 na 10. Dobra, chodź. Musimy się z nimi rozprawić tutaj.
Tych kościotrupów. Od razu jeden jest natłuszczony olejem.
Patrz, stary, tu masz olej, nie? Chodź. Jesteś?
Tak.
Dobra.
Patrz tego Speedy Gonzalesa. Myślę, że pójdę od razu w maga.
Dobra, bombiarz zabity.
O, ale jeszcze jeden jest.
Jeszcze... O. Faktycznie.
Ale masz zabawną minę, widzisz to?
No, widzę. Śmiesznie, bardzo komiksowo wygląda.
Miałem gdzie zasięgu? Nie mam.
Dobra, ja tam nie lecę chyba.
Musieli poczekać, aż wejdą w tą plamę oleju, ale to są szkielety. Ale...
Comrades, we are exalted above all others.
Explo szkielet.
No tak, no nie wbijam tam.
Myślę, że szkielet ten wybuchający zaraz w nas wleci, ale on nie jest za szybki, więc będziesz mógł go ściągnąć strzałą. Albo ja będę mógł go ściągnąć magiem.
No. Dobra, spokojnie, mam 300 HP, także to sporo jest. Dobra. O!
Dobra, wlazł w to.
Dobra, teraz trzeba go bić. Od razu to podpalamy, bo już prawdopodobnie... Fuck. Znowu.
Wszyscy dostaliśmy tym zatruciem.
No.
Dobra, ja ich podpalę, bo wszyscy wleźli tu, tylko wyjdę najpierw.
No, podpalaj ich tam.
Patrz co robię.
Dobra, i lecisz w tych łuczników.
No jak? A tutaj jest łóżko, to będziemy mogli się przespać. Myślę, że to jest wręcz genialne.
No. Dobra, zabić tego szkieleta, czy nie trzeba? Nie trzeba.
Strzelę w górę, bo ja tych dwóch to wybuchnę expo szkieleta.
Ja pójdę sobie tędy i zrobię tak. Aha, i tu tych nie mogę. No, ale to stanę już tu. No. Żebym przeżył.
Stay for combat!
Co?
Ty, ale mnie podpaliłeś.
Tak, ale to jest zło konieczne.
A, no tak właśnie sądziłem, że tak to nazwiesz. Dobra, ja się wyhealuję, spoko. Ja mam heala.
Szarżuj w nich, zaufaj. Łóżko, więc będziemy mogli się po kolei powysypiać, żeby odzyskać siły.
Aha, ja sobie stanę już tutaj. Fuck! Nie zauważyłem, że tu będzie ogień już. Uuu. Nice.
Pudło.
Dobra.
On jest bardzo zwinny. Ciach, ciach.
No dobrze. Dobra, ja dobiję tego łucznika, powinienem trafić.
Czekaj.
Co? A, jeszcze ten.
Czemu on ma drugi?
A little help here!
No właśnie nie wiem.
Fajnie się, bo się ekspimy. Czemu oni mają tak szybko?
No. A, musisz tam dobijać. Znaczy on jest martwy raczej, bo ja w niego zrobię w szarże jak coś. No ale fajnie by było, gdybyś go zabił od razu.
Zmienię sobie różdżkę na inną i jak widzisz, jest o wiele słabsza.
No to odmień sobie lepiej. Kuźwa, muszę podejść, czekaj.
Podpal się bardziej.
O, o.
<laughs> Mamy debila.
No co miałem zrobić? No nie mogłem staranować go. Tam zaraz umierasz, więc się nie śmiej.
Jak umieram.
A nie, to ja.
I'm fading fast.
Podczas gdy Krystian.
No gdybyś miał wcześniej tamtą różdżkę, to ona by przeżyła. Debilu.
<laughs> Dobra, już idę im wskrzesić.
Ugh, I'm dripping.
No, wskrzesiam.
I znalazłem tam magiczny zwój pod tytułem Przyzwolenie nieumarłego fechmistrza.
Yeah. Ej, Krystian, to nie jest łóżko.
Co to jest?
Patrz. To jest klapa.
O, to się nie spodziewałem tej klapy.
I'll need to unlock this somehow.
Spróbujesz wytrychem?
Otworzyć to? A, jasne.
Ale nie wchodzimy tam. Nie wchodzimy tam.
O.
Seven inspire us.
Nie, nie wchodzimy tam. Wyleczmy się. Co to w ogóle jest? O, właśnie też teraz zauważyłem te strzały.
Dobrze, że kupiłem tyle rybek.
No.
<laughs> Ciekawie, znalazłem zaklęcie i znalazłem jakieś szczały. Możesz u niej jakiś szczał używać, pamiętaj o tym.
No wiem, będę używał. Dobra, nie wiem. Jeszcze zhealuję nas ogólnie i możemy chyba spróbować tam wejść. Ona najwyżej będzie się trzymać z tyłu. Dobra, zapiszę. Zejdę pierwszy, ok?
Mhm.
Ty schodź za mną. 3, 2, 1. O! O! Okej, nie podnosimy tego jeszcze. Dobra, 130 zł znalazłem.
Uuu, znalazłem pierścień fajny. Czekaj, podnoszę książki.
Looking good.
I małą miksturę siły.
O, jeszcze tutaj 50 zł.
Skrzynia. Z płócianymi krawaszami. Myślę, że opłacało się tutaj wejść.
Dobra, podniosę to.
W tej beczce będzie co?
Well, folks, having a bully day?
Co się właśnie stało?
I'm having a bully day. Pushing, pulling, look, I used to sail the seven seas with the best of them. Better than the best. Now those were swell. Now, I'm not. But you know there's no harm in a little roughhousing now and again. Putting on a show for the roaring scrawny, and I'm gonna...
Co to jest?
Noodle arms? So, what are you made of?
Co się właśnie stało? Kula Snorriego. Co to jest? A, ile zadajesz?
Czuję się, jakbyśmy kopali jakiegoś diamenta w Minecrafcie po prostu. Górnicy.
Your power! Well, you've bested me indeed. I'll give this place the old 23 skidoo and find a worthy opponent in the Hall of Echo.
O co chodziło?
Nie wiem.
Sayonara!
Uuu.
Uuu. Dla ciebie. Zobacz sobie.
Już sprawdzam. Znalazłem lśniący miedziany pierścień węża, który daje mi odporność na truciznę i telekinezę.
A, no to dla ciebie.
Nie wiem, daję od razu jej.
Ten łuk? To już patrzę. Łuk jest gorszy.
O, idealne dla naszego tego. Bo dają +1 do kieszonkowstwa i wytwarzania. A nie, dobra, to mu się jak na razie nie przyda.
Nie no, daj mu. Może przecież.
Ale ma lepsze.
Pierścień obydwa?
Nie, nie, nie. Karwasze, czyli te. Księga Umiejętności, obezwładniający cios.
O.
Dobre to jest.
A to dla kogo?
Dla mnie. Okalecza cel, zadaje dużo damage'a od miażdżenia.
Ale Krystian, to jest dla maga? Ten czar?
Tak.
Okej, a jak działa?
Że okalecza efekt, okalecza przeciwnika. Ma 100% szans, że okaleczy i zadaje dużo dipsu. I znalazłem małe mikstury siły, masz.
Na czym działa mała mikstura siły?
Zadaje ci +1 siły.
Na ile?
Nie wiem.
Na 3 tury.
Dobra, co daje pomarańcza? Mam telekinezy na poziomie 2. Kurde, nie wiem, co sobie
Dobra, ja już wyszedłem sobie.
Ah, it never rains but it pours, eh?
Dobra, chodźmy, bo mamy jeszcze jakieś 5 minut. To chodź, pójdziemy w tamtą stronę. Czekam na ciebie. Dobra, chodźmy. Ej, tam ktoś stoi.
Czekaj, zmienię sobie na tą...
Patrz.
Oh, thank the seven. Lucia, it's the Source Hunter.
Who's dying? We're just resting up. The car. There's certainly something fishy happening. The light shines sure as the tides, though there's not been an attendant there.
What's Selenia failed?
Survival of the fittest.
Ha! Marshalling our strength in...
Co tam się takiego dziwnego dzieje?
Malleus, so, what do you say, Source Hunter? Will you check out the lighthouse in the name of your...
You'll go to the lighthouse and straighten matters.
Musimy iść do tej latarni. Patrz, tu jest skrzynia w ogóle. Tylko nie wiem, czy oni nam dadzą klucz w nagrodę za wykonanie, czy spróbujemy ją teraz otworzyć. Spróbuj otworzyć teraz w sumie. Ile mamy wytrychów jeszcze?
Z 8.
That moaning. I'm not going any closer.
O, wskrzeszeniem. Coś dla ciebie.
Come now, we've got to
Możesz mi dać?
No to weź.
show these spooks the meaning of Legion grit.
Coś dla ciebie.
I'm up to my short hairs in grit.
Ja wziąłem to, co...
Ja już sprawdzam to.
I don't need to run the devil to prove that.
Inny.
If you haven't got what it...
U, +2 do inicjatywy. Myślę, że to może być git.
A to inicjatywa, ale co? Ten kaptur?
Tak, kaptur do inicjatywy.
To daj go albo łotrzykowi, albo łuczniczce.
Bo inicjatywa to jest ten, kto pierwszy się bije, nie?
Bo trzech Ale też kolejność potem będą się tak nakładać. Czekaj. Ja zjem jakąś różdżkę, która jest słabsza.
Comrades, we are exalted above all others. Please do. I'll make a fortune selling the book rights to my autobiography.
What's the matter? There's certainly...
What's the linear? Ha!
So...
You'll go to...
I co?
Nic, nic.
Gotowy? Idziemy?
A.
To ruszamy.
Odkryłem sobie hełm, żeby było mi widać mnie.
A ja nie, ja wolę być w hełmie. Tu jest ta latarnia, więc... Ta, to będzie ta latarnia, więc tu może być...
No zwłok przed nią leży.
Tu może być groźnie.
Widzę jakąś magiczną kłódkę tam. Dobra, chodź.
No, też widzę. Dobra, albo wiecie co? To skończymy sobie teraz i w następnym odcinku sobie...
The further we go, the more bodies we find heaped around.
I potem sobie myślę...
We must be closing in on where they were headed.
Ta, właśnie.
To kończymy.
Tak, kończymy na dziś. Dziękujemy ślicznie za oglądanie, moi drodzy. Było całkiem fajnie, było dużo faili, ale koniec końców myślę, że dużo zrobiliśmy. Było dużo walki, ale myślę, że na pewno zrobiliśmy jakiś krok do przodu tutaj.
No, level coś tam wpadł.
No, wpadł level i zeksplorowaliśmy dużą część mapy.
Miło.
Praktycznie cała lewa część jest już przez nas odkryta. Oprócz tej latarni. A i tam jest tajemnicza jaskinia. No, tam na dole jest ta plaża z orkami. Ech, orkowie.
Gdzie?
No tam na dole, no my praktycznie jesteśmy nad nią. Nad klifami.
Widzę. A tam już nie pada.
No wiem, widzę. No bo to pada tylko tu. Dobra. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć, pa pa.
Laska.